Mówił, że Wellington, generał, pułkownik, najpierw później generał lord armii angielskiej, który zwyciężył Napoleona pod Waterloo, kiedy przybył do akademii, gdzie się kształtował, Akademii Wojskowej, zaczął swoje przemówienie od takich słów. Ja nie zwyciężyłem Napoleona pod Waterloo. Wszyscy tacy zdekonsternowani. I on dopowiada, że ja zwyciężyłem Napoleona tutaj. W ten sposób rzeczywiście pokazał taką swoją wielką mądrość, że jego sukcesy życiowe, późniejsze sukcesy życiowe zaczęły się tam, gdzie się kształtował jego umysł, jego serce, właśnie w szkole, w Akademii Wojskowej, wśród profesorów, wśród swoich kolegów. Myślę, że my tutaj tak samo jesteśmy świadkami tejże mądrości, tej samej mądrości, że przybyliśmy tutaj, że gromadzimy się stosunkowo często, bo mamy tutaj wiele do zawdzięczenia tym murom, tym ludziom, których tutaj żeśmy spotkali. Nasza osobowość, umysły, wiara, patriotyzm też kształtowały się w tych murach i ja dzisiaj też dziękuję i Panu Bogu, i tym, którzy tutaj ze mną razem byli w tej szkole i tak samo myślę, że każdy z nas to czyni. Dlatego też dziękuję bardzo pani Barbarze, pani przewodniczącej Komitetu Organizacyjnego, która cały czas tutaj co 5 lat systematycznie te zjazdy organizują, bo dla nas to naprawdę jest takie piękne doświadczenie i wspaniała okazja, aby właśnie Panu Bogu i ludziom wyrazić wdzięczność.
A ksiądz pół roku wcześniej pyta tutaj wyjazd, kiedy
Miejscu, szczególnym miejscu dla miasta Bielsk Podlaski, dla powiatu bielskiego, województwa podlaskiego i całego naszego kraju. Od 105 lat ta szkoła wpływa na to, jaka jest część, cząstka tej naszej ojczyzny. W tych murach zawsze pracowali wyjątkowi pedagodzy, uczyli się wyjątkowi uczniowie, którzy później stali się wyjątkowymi absolwentami, którzy chcą przyjechać do tej szkoły i świętować i wspominać te dni, które spędzili w tych murach. Dla mnie to też jest szkoła wyjątkowa, bo ona była zawsze we wspomnieniach, jak pamiętam, od dzieciństwa mojego ojca, który uczył się w tej szkole. Były zdjęcia z uroczystości, z bali.
I ta szkoła, jej absolwenci jest nadal w mojej rodzinie. Ta szkoła zasługuje na dużo. Ta szkoła zasługuje na to, aby uczniowie, którzy uczą się w niej, mieli jak najlepsze warunki. I chcę powiedzieć, że powiat bielski, który jest organem prowadzącym dla tej szkoły, absolutnie to dostrzega. I chcę Państwu powiedzieć, że właśnie samorząd jest jedną z reform w Polsce, która udała się najlepiej, bo właśnie tutaj, w Bielsku Podlaskim, najlepiej wiemy, jak zadbać o tą naszą małą ojczyznę. Jedyna uroczystość w szkole, kiedy 100% jej uczestników jest cały czas uśmiechniętych. Już kiedy podjechałem przed otwarciem muralu, wszyscy byli uśmiechnięci. Po prostu to narzuca taką atmosferę, taki klimat, pokazuje, no, jak to grono wokół tej szkoły jest skupione i naprawdę podziwiam Państwa tą potrzebę bycia ze swoją szkołą. Także gratuluję Państwu jeszcze raz tego święta. Proszę przyjąć też życzenia tego miłego dnia dzisiejszego, jutrzejszego od starosty bielskiego, również Sławomira Jerzego Snarskiego, który nie mógł dzisiaj być, ale prosił o przekazanie tych życzeń. Wszystkiego najlepszego.
Wam tej szkoły, która musi być miejscem na tyle niezwykłym, że wy po wielu, po wielu latach przyjeżdżacie tutaj, żeby się spotkać. Zazdroszczę wam nauczycieli, którzy kształcili was i wyprowadzili was na tak wspaniałych ludzi. Zazdroszczę wam tej jedności, którą wyrażacie co 5 lat, spotykając się i ciesząc się swoją obecnością i wspominając to, co było. Zazdroszczę wam tego wszystkiego. Przyznaję się do tego, nie jest to może dobre uczucie, ale w tym wypadku jest takie bardzo, bardzo pozytywne. Zazdroszczę, że jesteście taką wspaniałą grupą. Dziękuję serdecznie Komitetowi Organizacyjnemu na czele z panią Basią, którzy zaprosili nas tutaj do udziału w tej pięknej uroczystości, w tym waszym osobistym spotkaniu. Miała być tutaj z nami pani dyrektor Agata Puchalska, dyrektor Departamentu Kultury i Dziedzictwa Narodowego, więc przekazuję serdeczne pozdrowienia od niej, jak również, no może nawet przede wszystkim od Zarządu Województwa Podlaskiego na czele z panem marszałkiem Arturem Kosickim.
24 czerwca 2023 roku, Bielsk Podlaski. Absolwenci. Komitet Organizacyjny XII Zjazdu Absolwentów pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki w Bielsku Podlaskim.
Pragnę złożyć gratulacje i wyrazy uznania szanownym Państwu, absolwentom pierwszego LO imienia Tadeusza Kościuszki za fakt tak licznego uczestnictwa w 12. już edycji Zjazdu Absolwentów. Od 65 lat stawiacie się Państwo na wezwanie swoich koleżanek i kolegów, by uczcić niezwykle bogatą, ponadstuletnią historię liceum, a także ciepło wspomnieć swoich pedagogów i przyjaciół, z którymi przyszło Wam spędzać swoje młode, uczniowskie lata. To godna najwyższego szacunku konsekwencja, zaangażowanie i talent organizacyjny, a przede wszystkim wyraz wielkiej miłości, jaką darzycie Państwo swoją szkołę. Z radością obserwuję nieustanny rozwój pierwszego LO, najstarszej placówki edukacyjnej w naszym mieście. Cieszę się, że jako burmistrz Bielska Podlaskiego mogłem dołożyć również swoją cegiełkę do powstania hali sportowej przy tej szkole, która służy nie tylko uczniom, ale także szerokiej społeczności naszego miasta. Dzięki temu przyczynia się do rozwoju bielskiej oświaty, zdobywania kolejnych osiągnięć edukacyjnych i budowania prestiżu miasta. Cieszę się, że mogę być dziś wśród Państwa, szanowanych obywateli, ludzi sukcesu, którzy w swoim życiu kierują się patriotyzmem, wartościami wyniesionymi ze swojej szkoły. Dziękuję za zaangażowanie w budowanie społeczeństwa obywatelskiego, organizowanie przedsięwzięć charytatywnych oraz starania czynione dla upamiętnienia przeszłości naszej małej ojczyzny i ochrony dziedzictwa narodowego. Życzę Państwu wiele satysfakcji, sił, zdrowia, byście przez kolejne lata mogli bez przeszkód spotykać się na kolejnych zjazdach w gronie oddanych przyjaciół. Z poważaniem Jarosław Borowski, burmistrz Bielska. Absolwentów właśnie pierwszego LO i za to też im dziękuję, że są przy mnie, nie dlatego, że jestem burmistrzem, ale dlatego, że jestem Jarek Borowski z Bielska Podlaskiego. Dziękuję Wam bardzo.
Absolwentów pierwszego liceum ogólnokształcącego w Bielsku Podlaskim. Patrz, szkoła przechodzi w zadumie. Przy dźwiękach orkiestry w pochodzie dostrzegam siebie w tym tłumie i czuję się z nią nieco młody. Nie dziw się, przestrzeń sakralna została wcielona w życie, gdzie siła śmierci fatalna pływa znienacka i skrycie. Pytam, gdzie są ci wspaniali, co z życiem się wraz zawarły? Chrystus ich życie ocalił, On przecież ukochał bez miary. Chciałbym tu jeszcze przywołać czas szkolny, znaczony młodością. O, witaj ponownie nam, szkoło, wciąż jesteś przyjazna nam, gościom.
W sztafecie zmienności pokoleń, gdy każdy odciska swe ślady, zostawić chce na cokole, co dobre i godne uwagi. Przebija przez ten wiersz nostalgię za przeszłość dawną, minioną, została w nim wielka sympatia, wszak w Bogu utrwaloną. Ksiądz Mieczysław Rzepniewski, matura, 1962 rok. Dziękuję.
Ksiądz Mieczysław Rzepniewski to jest ten człowiek, który mnie w kącie go przyciskałam i on mi szybko mówi, co było na ostatniej lekcji historii. To ksiądz Rzepniewski. On wszystko wiedział, każdą lekcję znał, nie tylko z historii. Proszę Państwa, zjazdy, myśl o zjazdach zrodziła się nie w Bielsku, zrodziła się w Warszawie. W Warszawie wyjechało wielu uczniów naszego liceum w latach 40., początek lat 50. Oni wyjechali nie temu, że kochali Warszawę, że mieli tam jakieś warunki. Oni uciekali, bo oni uciekali. I dostawali cynk, że może być przesłuchiwany, może być aresztowany. Było tak, że uczeń pakował szybko książki swoje do teczki i biegł do pociągu. I wyjeżdżał. Najczęstszym kierunkiem wyjazdu wtedy była Warszawa i Gdańsk. I tam wytworzyły się w tym czasie takie grupy bielszczan, właśnie naszych uczniów, absolwentów, no i oczywiście rodziny tych uczniów. W 57 roku, no i oczywiście Bielsk wspominali, Bielsk kochali, bo się kocha swoje miasto najbardziej wtedy, jak się w nim nie mieszka. Tak jakoś jest. I w 57 roku zorganizowała się grupa osób w Warszawie. Spotkali się prawie towarzysko, ale właśnie w takiej sprawie, żeby coś dla tego Bielska zrobić, żeby powspominać. Powspominali, porozmawiali i postanowili, że za rok, w 58 roku, w 40. rocznicę powołania szkoły, zorganizują zjazd absolwentów. Podzielili się rolami, wyszukiwali adresy koleżanek, kolegów, znajomych i przez ten rok zebrali tyle materiału, że w 58 roku odbył się pierwszy zjazd absolwentów. Wiesiek, ty go też robiłeś.
Tak. Pierwszy zjazd absolwentów odbył się w 40. rocznicę założenia szkoły i na tę okoliczność na ścianie w holu głównym wisi tablica okolicznościowa ufundowana przez pierwszy zjazd. Oczywiście postanowiono, że zjazdy będą organizowane co 10 lat. Za 10 lat nie miał kto zjazdu zorganizować, bo pierwszy zjazd zorganizowała bardzo dzielna kobieta i mądra, nauczycielka tegoż gimnazjum po wojnie od 1944 roku, później nauczała w liceum pedagogicznym, pani Helena Strzelecka. I pani Helena Strzelecka zdobyła dużo materiałów, dużo adresów. Dzielnie jej w tym pomagał młody wtedy, bardzo młody człowiek, bo absolwent maturzysta z 1945 roku, pan Janusz Domański. Janusz włączył się wtedy jako młody chłopak, młody człowiek, przepraszam, młody człowiek, no, w te działania takie szkolne. Jego to interesowało i na długie lata zainteresowało do końca życia, powiem. Następny zjazd odbył się miał się odbyć w roku 68, ale drobiazg. Pani Helena poszła do innej szkoły i nie miał go kto zorganizować. No niestety zawsze musi być ten pierwszy wśród równych. No i nie było takiego. Za rok, w 69 roku znalazł się taki pierwszy i był to Janusz Domański. I od tego roku zjazdy troszkę tak nieregularnie, ale odbywały się, aż nasz kolega Bogdan Porzeziński powiedział: słuchajcie, starzy, a co to jest? Co 10 lat, a jakie to spotkania? Co 5 lat, to jeszcze może nie poumieramy. Bogdan był bardzo, bardzo dużym żartownisiem i do niego to podobne. I postanowiono organizować zjazdy co 5 lat. I nie powiem, od tego czasu, co każde 5 lat, wiele lat Janusz organizował, później pan Andrzej Zawadzki organizował. Od 5, to już piąty zjazd, który ja organizuję, no nie sama oczywiście. I w ten sposób do dnia dzisiejszego zjazdy mamy. Czy dalej będą, to nie wiem, bo ja za miesiąc kończę 79 lat, ja pewnie <laughs> już nie dam rady. Ale w ten sposób odbywały się i przeżywały. To takie troszkę takiej historii zjazdów, bo o tym pewnie nie mówiliśmy nigdy. Dziękuję bardzo.
1957 rok. Pan Bogumił Paszkiewicz jest dziennikarzem, wydawcą, miłośnikiem książek, muzyki jazzowej. Ukończył studia prawnicze i dziennikarskie na Uniwersytecie Warszawskim. Natomiast artystycznie wychowywały go kluby studenckie, takie jak STS, Stodoła czy Hybrydy. A pan Bogumił Paszkiewicz jest znany z tego, że jest autorem tysięcy krótkich, takich lirycznych wierszyków, czyli limeryków po prostu. I otóż pan Bogumił wydaje co jakiś czas zbiory swoich limeryków i jego życzeniem właśnie było, ponieważ nie mógł uczestniczyć w naszym zjeździe, ale jego życzeniem było, aby dwa z jego tomików zostały wręczone najstarszemu uczestnikowi zjazdu. I jest nim właśnie pan Stanisław Sarnacki. Pani Barbaro, bardzo proszę o dokonanie tego gestu i wręczenie panu Stanisławowi tych limeryków.
Z ogromną przyjemnością, tylko ja prostuję. Boguś przysłał do mnie 4 takie egzemplarze. Prosił jeden przekazać państwu pisantom, jeden zatrzymać sobie, jeden najstarszemu zjazdowiczowi i troszkę młodszemu. Także 2 egzemplarze są, ale dla dwóch starszych zjazdowiczów. Najstarszym zjazdowiczem, który wpłacił swój udział i miał być dzisiaj, wczoraj z nim rozmawiałam, to jest Jurek Kiczko. Jurek Kiczko skończył właśnie 95 lat. Maturę zdał w roku 1947 i poprosił, że on na zjazd nie przyjedzie, jednak nie może. Pieniądze, które wpłacił, proszę przekazać, prosił mnie, żebym przekazała, no to przekażemy razem, na Fundację Ochrony Dziedzictwa Ziemi Bielskiej. Jego zdaniem tak jest warto. Zresztą wspomaga nas cały czas po częściach tam różnych wpłatach. A właśnie limeryki jedne, oczywiście, że Stasio dostaje, ale drugie obiecałam Jurkowi, że mu przywiozę.
Wstydzimy się drewnianych domów, bo to synonim biedy. Ale chciałam powiedzieć, że budownictwo drewniane przeżywa renesans i na to są duże dotacje, zarówno z Ministerstwa Kultury, jak i z budżetów wojewódzkich konserwatorów, a także marszałka. No więc te akwarelki były w latach 70. rysowane, malowane, bo to akwarelki, bardzo, bardzo trudna technika, przez mojego męża. Przyjeżdżaliśmy tu przez wiele lat z naszymi synami, którzy również rysowali. Teraz jeden z synów jest doktorem sztuki i absolwentem Wydziału Architektury na Akademii Sztuk Warszawy. Ja również zaraziłam się tym pięknem Podlasia, jak to mówią. Byłam w swoim czasie wojewódzkim konserwatorem zabytków. Teraz pracuję w Łazienkach, więc całe moje życie mam do czynienia z dziedzictwem kulturowym, a zwłaszcza z pięknem Podlasia. I chciałam powiedzieć, że oprócz tych biednych biedadomków pożydowskich mamy perły. To były kamieniczki drewniane, to były dworki i część tych wspaniałych zabytków znajduje się w rękach właścicieli, którzy zadbali o nie i odnawiają je z pieczołowitością i chwała im za to. Mój apel do władz powiatu i do władz samorządu, ażeby dotować tego rodzaju, bo w budżecie Państwo macie jakiś tam grosz na zabytki architektury drewnianej, ażeby te wybrane, najcenniejsze zabytki próbować jednak restaurować, przeznaczać na małe muzea, jak chociażby muzea rodów.
Naszej szkoły w kulturze. Matura w 51 roku. Muszę wam powiedzieć, że nasza szkoła, do której zacząłem uczęszczać w 1954 roku, rozpoczęła naukę w klasztorze pokarmelickim, ponieważ okupant niemiecki nasz budynek wysadził w powietrze. Stamtąd po półtora roku musieliśmy się przenieść na Kołowiec, gdzie dotychczas istniała szkoła rolnicza. I ten mural, pierwszy mural pokazuje Radę Pedagogiczną, na której jest pani Strzelecka, pierwsza z lewej, która była moją nauczycielką, uczyła mnie biologii, a potem wspólnie organizowaliśmy pierwszy zjazd. Jestem jedynym członkiem pierwszego zjazdu, w którym uczestniczyłem w jego Już niestety wszyscy odeszli do wieczności. Ja jeszcze pozostałem i potem przez 10 kolejnych zjazdów organizowałem, brałem udział w organizacji zjazdu pierwszego z panią Strzelecką, drugiego z panem Januszem Dumańskim, trzeciego z Andrzejem Zawadzkim, a następnie z Basią Wawrzewicz, no, z którą mam dużo, dużo, dużo wspomnień. Wszystkie zjazdy były wspaniałe, tak uważaliśmy, chociaż były różne błędy, chociaż potem mieliśmy masę listów, ale listów z gratulacjami, że byliśmy tacy zdolni gdzieś na wschodnich terenach w małym miasteczku organizować takie piękne spotkania.
Z naszym miastem jest związany Wojciech Mann, znany z telewizji. Mianowicie jedna z mieszkanek Bielska jest jego małżonką. Jak przeczytał Mann nasze pierwsze wspomnienia o zjeździe, to się zdziwił, że takie małe miasteczko potrafi tak wspaniale organizować, czego dowodem jest nasz dzisiejszy XII Zjazd. Życzę wszystkim uczestnikom dzisiejszego spotkania miłej zabawy, dużo wspomnień, dużo tańców, a Basi Babulewicz szczególnie życzę dużo zdrowia, być może jeszcze będzie w stanie zorganizować zjazd 13. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Chciałem powiedzieć, jaka była tamta młodzież. Otóż była to wspaniała młodzież, wspaniali uczniowie lat 70., lat 80.